Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele. Owce zaś postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwisko. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, Jezus jest pasterzem, jest naszym pasterzem, jest tym, który nas prowadzi, tak jak pasterz prowadzi swoje owce. Piękny obraz, który wszyscy rozumieją, obraz wzięty z życia. I ten obraz najlepiej oddaje to, w jaki sposób my zmierzamy do celu, jakim jest życie wieczne. Bo nie można do życia wiecznego dojść o własnych siłach. Możemy iść przed siebie. Czasem wydaje się, że jesteśmy na właściwej drodze, ale jeżeli nie idziemy za pasterzem, to idziemy za kimś innym, idziemy za jakimiś ideami, idziemy za jakimiś pomysłami, które może wydają się dobre i właściwe, ale prędzej czy później gdzieś poprowadzą nas na manowce. Dlatego bardzo potrzeba dobrego rozeznania, by iść za dobrym pasterzem.
Bo każdy inny jest, jak Jezus mówi, złodziejem i rozbójnikiem. Tym, który jest najemnikiem, tym, któremu nie zależy na owcach. Kiedy patrzymy na też życie społeczne, to wielu by chciało też panować nad rzeszą ludzi. Chcieliby, by rzesze za nimi szły. Ale te rzesze mogą nie zbłądzić tylko, jeśli będą szły za Jezusem. Moi drodzy, dzisiejszy psalm ma 4 zwrotki i każda z tych zwrotek może stanowić takie kotwice, które mogą być takim dla nas drogowskazem. Pierwsza zwrotka przypomina o tym, że Pan jest naszym pasterzem, Pan jest moim pasterzem i przypomina o tym, że prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę. Bóg jest Bogiem, który prowadzi nas łagodnie. Pierwsze, co należy dostrzec, to Jego łagodność. Tak bardzo nas ukochał, umiłował, tak bardzo troszczy się o nas. To słowo troska jest kluczowe. Bóg troszczy się o nas, troszczy się o mnie, o ciebie. I chce, aby na tej drodze, którą podążamy, był też moment odpoczynku, wytchnienia. Chce zapewnić o swojej bliskości, chce orzeźwić naszą duszę, chce nas umocnić na tej drodze. To tak samo jak w małżeństwie. Minął rok i macie tutaj teraz rocznicę i to jest taki czas świętowania. Bóg orzeźwia waszą duszę. Bóg was przypomina, że jesteście na dobrej drodze, że byle tak dalej, idźcie. To jest właściwa droga. Odpocznijcie nieco. Druga zwrotka przypomina o kolejnym etapie drogi, bo pasterz prowadzi dalej i przechodzą różne momenty na tych drogach. Idziemy, ale może się zdarzyć, że będziemy przechodzić przez ciemną dolinę. I jest zaproszenie dla nas, by zła się nie bać, nie ulęknę się zła. Dlaczego? Bo Ty jesteś ze mną. Jakakolwiek ciemna dolina by się nie przydarzyła w naszym życiu, jakiekolwiek kroki, które stawiamy, nie skierują nas na jakieś ciemności, Bóg jest z nami. Bóg nas pociesza.
Co więcej, Bóg wiedzie po właściwych ścieżkach. A skoro czasem ciemna dolina jest właściwą ścieżką, to dlaczego to jest mi potrzebne? Może takie pytanie trzeba sobie zadać. Dlaczego Bóg dopuszcza czy wyprowadza mnie na taką ciężką przeprawę momentami? Dlaczego wprowadza w ciemną dolinę? Jeżeli tak się dzieje, to znaczy, że ja bardzo potrzebuję tej ciemnej doliny. Ja potrzebuję troszeczkę przejść po omacku. Ja potrzebuję nauczyć się ufać Bogu, że jest przy mnie. Bo jak cały czas jest dobrze, to łatwo jest nam zapomnieć, że On jest przy nas, bo wydaje się, że jest tak dobrze, więc już nie potrzebuję Boga, bo jest dobrze. I nagle pojawia się moment, kiedy jest trudno, kiedy jest źle. I wtedy człowiek mówi się, jak trwoga, to do Boga. Nie jest to najlepsza motywacja, żeby do Boga wrócić, ale jest zawsze, każda motywacja jest dobra, żeby wrócić do Niego. I taka ciemna dolina, jakieś trudne doświadczenie, jakiś kryzys, jakieś wyzwania, które stawia życie, to wszystko jest pewnym dla nas zadaniem, wezwaniem, wezwaniem do większej wiary, wezwaniem do większego zaufania, wezwaniem do wzrastania w nadziei i miłości. Wiara, nadzieja, miłość się tutaj szlifują, kształtują. Bóg jest przy mnie, nawet w ciemnej dolinie. Trzecia zwrotka mówi nam o tym, że stół dla mnie zastawiasz, Panie, na oczach mych wrogów. To jest obraz, moi drodzy, możemy powiedzieć najpierw Eucharystii, że stół dla nas jest zastawiony. Możemy czerpać z tego stołu. Przyszliśmy do kościoła na Eucharystię. Może wielu z was i pewnie większość dawno nie była na mszy świętej. I dzisiaj Bóg zastawia stół, tak jak zawsze, tak i dzisiaj dla każdego z was i każdej. Stół dla mnie zastawiasz. Ale możemy też sobie uprzytomnić, że kolejnym etapem i celem tej pielgrzymki, tego prowadzenia Jezusa, prowadzenia nas, owiec, jest życie wieczne. I tam przyjdzie czas, że usiądziemy za stołem i będziemy doświadczali, że Bóg będzie nam usługiwał, tak jak Przypominamy sobie apostołom na przykład nogi umywał. Niesamowita pokora. Namaszczasz mi głowę olejkiem. Kielich mój pełny po brzegi. Wyobraźmy sobie Jezusa, który chodzi dookoła tego stołu, gdzie my siedzimy, tam w Królestwie Bożym i nalewa wino, namaszcza głowę olejkiem, zastawia ten stół, przygotowuje wielką ucztę. I ciekawe, na oczach mych wrogów. I tak sobie wyobraziłem taką szybę i ci ludzie, którzy w swoim życiu nie otworzyli się na dobroć i miłość Pana Boga, którzy nie odważyli się skonfrontować z bólem ich serca, z przeszłością, często ze zranieniami, które tak mocno wryły się w ich osobowość, że nie byli w stanie otworzyć się na Boga, że nie byli w stanie uwierzyć, że Bóg może im przebaczyć, że Bóg może dać łaskę, żeby przebaczyć sobie. I będą tak stali za tą szybą i patrzyli, jak Jezus usługuje tym, którzy siedzą za stołem. A oni będą za tą szybą, będzie zimno, nieprzyjemnie, będzie głód. To jest taki obraz, który nam może nas jakoś zmotywować, żeby wykorzystać ten czas pielgrzymki, jaki mamy tu na ziemi, by dojść do tej uczty, na którą Jezus nas zaprasza. I czwarta zwrotka psalmu. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Ta uczta jest przygotowaniem do tego, by zamieszkać już w domu Pana na wieki. Być domownikiem Boga. Piękna przypowieść o synu marnotrawnym, który wraca do Ojca, wraca do domu. I my też jesteśmy zaproszeni, żeby w naszym życiu wracać do domu Ojca. Za każdym razem, kiedy się pogubimy. Ale wiemy, gdzie iść. Wiemy, że jest pasterz, jest pewien kierunek. Czasem owca się zagubi, pogubi, ale wiemy, że ten pasterz będzie szukał tej owcy, tej jedynej. Szukał do końca, aż ją znajdzie. To poszukiwanie owcy dokonuje się też w sakramencie pojednania, dokonuje się w nawróceniach, dokonuje się w zmianie myślenia, dokonuje się w odrzucaniu Twierdz przeciwnika, twierdz warownych, które w nas się znajdują, a są nimi różne konstrukty myślowe, kłamstwa, które tak bardzo zapadły nam w głowę, nasze umysły, że żyjemy tym i wierzymy. I to stało się częścią naszego życia. Jezus jest w stanie to wszystko przełamać, zniszczyć nieprzyjaciela, po to tylko, żeby utorować nam drogę do Królestwa Bożego. I zamieszkam w domu Pana po najdłuższy czas. Moi drodzy, prośmy dziś Boga, byśmy byli po właściwej stronie szyby, byśmy byli tam przy stole kiedyś, gdzie Bóg będzie nam usługiwał, gdzie będziemy doświadczać Jego miłości. Niech to nasze życie będzie otwieraniem się na ten wielki dar Bożej dobroci, miłości. Niech będzie czasem wchodzenia w nasze rany, zapraszania tam Boga, tak abyśmy z Bożą pomocą usuwali wszelkie przeszkody, by spotkać się z Panem, który jest miłością. Amen.